No cześć, witam w kolejnym odcinku, w którym głównym bohaterem jest włóczka Puffy Alize More. Pokażę Wam, w jaki sposób wykonać takiego oto Mikołaja bez użycia szydełka i bez użycia drutów. To jest taki kocyk dwustronny, to co z jednej strony jest białe, z drugiej strony jest niebieskie i na odwrót. I zanim pokażę Wam, jak wygląda włóczka Puffy Alize More i jak z niej dziergać, gdzie znaleźć fajne wzory do dziergania, chciałabym Was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału oraz zaprosić na media społecznościowe Facebook, Instagram, hasło Magda i sznurek. Dodatkowo na Facebooku możecie znaleźć grupę szydełkową, Grupa Magda i sznurek. Wspieramy się tam, chwalimy swoimi udziergami i dzielimy wzorami. Dodatkowo ostatnio jestem również na platformie Patronite. Jeżeli doceniacie moją wieloletnią twórczość oraz fakt, że bezinteresownie dzielę się swoją wiedzą i umiejętnościami, postawcie mi kawę albo kawę z pączkiem. Oczywiście nic za darmo, w zamian za kawę mam dla Was profity, które myślę, że są bardzo satysfakcjonujące. Jest również możliwość umówienia się ze mną na konsultacje online. Zajrzyjcie więc na profil Magda i sznurek na Patronite po szczegóły, zapraszam. Link znajdziecie w opisie tego filmiku. To jest www.patronite.com/Magda i sznurek. Tymczasem ten filmik dedykuję moim obecnym patronom Ewie, Redka, Kaili, Agnieszce, Marzenie, Edycie, Oldze, Dorocie i wszystkim tym, którzy są moimi patronami, a chcą pozostać anonimowi. Bardzo dziękuję. Włóczka Puffy Alize More to jest taka fajna włóczka, która nie jest zwykłą, prostą włóczką. Ona ma na całej swojej długości dwukolorowe pętelki, które są ułożone tak naprzeciwko siebie. One w środku są zszyte taką białą nitką, której tutaj nie widać. I to jest taka włóczka specjalna, która nie wymaga zbyt dużego talentu, że tak powiem. A także nie trzeba używać ani szydełka, ani drutów, bo można zaplatać palcami. To zaplatanie jest tak proste i tak intuicyjne, a przy okazji nie trzeba zastanawiać się, czy za lekko ścisnęłam, czy za mocno, czy nie trzeba było poluzować, jak to jest przy szydełkowaniu. Tylko po prostu wkładamy pętelka w pętelkę i powstają bajeranckie wzory. O, tutaj można je zobaczyć. Ja już sporo takich wzorów nagrałam. Zajrzyjcie sobie na mój kanał YouTube'owy Magda i sznurek. Jest tam zakładka playlisty. W tej zakładce playlisty jest specjalna zakładka dla Puffy Alize More. Jest bardzo dużo wzorów. Są różnego rodzaju, zarówno tego typu graficzne, jak i takie bardziej wypukłe, które dają taki efekt wielowymiaru. Myślę, że są bardzo ciekawe i jest to bardzo kreatywna włóczka, którą poradzi sobie zarówno osoba, która ma doświadczenie już w dzierganiu, jak i totalnie zielona, jak i osoba starsza i dzieciaki, bo moje dzieci też próbowały, tak więc polecam. A teraz pokażę Wam, skąd brać takie bajeranckie wzory. Otóż mamy gotowce i to naprawdę bardzo fajne motywy. Wchodzimy na stronę puffymore.com, to co jest po ukośniku nie trzeba pamiętać, bo to się samo wczytuje. Pamiętamy tylko, że Puffy pisane jest przez 2F i jest to łącznie puffymore.com. W prawym górnym rogu będzie możliwość wyboru sobie języka, a następnie na środku planszy będzie menu, gdzie możemy sobie wybrać stwórz nowy wzór, podesłać swoje zdjęcie i strona przekształci nam je na taki wzór graficzny do dziergania, do zaplatania. Możemy skorzystać też z gotowych wzorów i ja tak zrobię. Wybiorę sobie spośród przedstawionych motywów Boże Narodzenie i Mikołaja. No i takiego Mikołaja wybrał sobie mój synek. I dookoła Mikołaja pojawił się taki biały kwadrat, który ma niebieskie kontury. I tym niebieskim kwadratem będziemy sobie ustawiać, jaka ma być wielkość tego Mikołaja. No nie cały ma się przesunąć, tylko kawałek. O, i teraz zmniejszam. No i gotowe. Kontynuować. Pokazuje mi teraz, że będę potrzebowała 5 motków. Wielkość kocyka to będzie 71 na 86 cm. Teraz sobie po kliknięciu kontynuować wybieram kolor motka i mam pogląd, jak on mniej więcej będzie wyglądać. Bardzo fajnie. Klikam kontynuować. I możemy tak, albo kliknąć ściągnij i wtedy będziemy mieć zapis graficzny do wydrukowania, czyli to, co tutaj widzimy na tablecie, będzie na kartce papieru, albo możemy kliknąć zacznij działać i już możemy zacząć sobie szykować pętelki do dziergania. Pierwszy rząd to jest 60 pętelek białych. Zacznijmy przygotować sobie motek do dziergania. Po pierwsze, musimy tutaj zrobić sobie dłuższe końce i rozprostowujemy po prostu ze sobą te poszywane nitki. O, myślę, że tyle wystarczy. Pamiętamy, żeby zawsze były oba kolory rozprostowane tak samo, rozciągnięte, czyli zawsze, żeby tutaj była para, nie żeby była tylko niebieska albo biała pętelka. Następnie wybieramy sobie kolor, którym będziemy dziergać. Ja zacznę może od koloru białego. Co też oznacza, że ten biały będzie u mnie tłem, a niebieski będzie jak na razie Mikołaj. Druga strona będzie robiona na odwrót, bo to będzie dwustronny kocyk. I potrzebuję 60 pętelek, więc zaczynam od tej prawej strony, gdzie mam te końcówki rozprostowane. W pierwszą pętelkę, w tą, która rozpoczyna, wkładam pętelkę następną, tą, która znajduje się na motku. I teraz w tą pętelkę wkładam kolejną.
Robi mi się taki fajny warkoczyk, który jest w sumie podobny do oczek łańcuszka, jeżeli będziemy odnosić to do pracy szydełkowej. Czyli tak, w pętelkę, którą mam w prawej dłoni, wchodzi ta, którą mam w lewej dłoni. Zamotałam się przez chwilę. O, prawda, że to proste? Na tym łańcuszku będziemy tworzyć właśnie ten pierwszy rządek 60 pętelek, ale na razie musimy sobie przygotować te pierwsze 60 oczek, które będą takim fundamentem do dziergania, do postawienia całego tego kocyka. Więc powtórzę, w to, co mam w prawej ręce, wchodzi pętelka z lewej ręki. I tak robimy 60 razy. Mam przygotowany łańcuszek z 60 pętelek. To jest ta ostatnia pętelka. I teraz będę robiła 60 białych pętelek, które są według wzoru, który przygotowałam sobie na tablecie na stronie Puffy More. Układam sobie motek jeszcze niedzierganych pętelek nad tym łańcuszkiem. Tak będzie nam naprawdę najwygodniej. Skupiamy się tylko na jednym kolorze, bo na razie tych pętelek będzie dość sporo tutaj się nam motać. To jest ta 60. pętelka. I teraz tą 60. pętelkę zapełnię, czyli włożę do środka pierwszą pętelką już z drugiego rzędu. Znaczy z pierwszego rzędu, bo nie liczę w sumie łańcuszka, czyli z pierwszego rzędu. Pierwsza pętelka wchodzi w środek, op, tylko tak, do góry. Teraz biorę sobie następną białą pętelkę. Tu mam oczko, pętelkę, przez którą teraz będę przeprowadzać, ale tylko przez jedną nitkę, przez tą górną. Ta dolna zostaje nieruszona w ogóle. Czyli wkładam, przeciągam i następna odmotka. Tu już nam się w sumie te pętelki będą same podkładać. Pętelka pod jedną nitkę z tego łańcuszka, który przygotowaliśmy. Wchodzą tylko same białe. Chyba od drugiego rządku zacznie nam się już to zmieniać, bo tam już się chyba pojawi zarys butów Mikołaja i będzie trzeba dodać kolor niebieski. Pokażę, w jaki sposób sobie sprawdzić, w którym miejscu będą pętelki niebieskie, a w którym będą pętelki białe. Na razie wypełniamy cały rządek takimi pętelkami. Przypomnę, pętelka z motka, żadnej nie opuszczamy, każda po kolei wchodzi pod oczka tutaj, pod jedną nitkę.
Tak to będzie wyglądać. Suniemy dalej. 60 pętelek białych zrobionych, czyli pierwszy rząd jest za mną. Zobaczmy sobie, co teraz mam do zrobienia. Czyli tak, rząd pierwszy jest wykonany, klikam następny. Rząd numer 2. Będę teraz dziergać od prawej do lewej, więc najpierw robię 11 białych pętelek, potem 9 niebieskich, potem 14 białych, 9 niebieskich, 17 białych. Prawda, że to jest proste? Proste, a wychodzą takie fajne rzeczy. Dobra, zacznijmy od 11 białych pętelek. Co robimy? To co wcześniej, czyli wkładamy pętelka w pętelkę. Te pętelki, które mamy tutaj już wydziergane w tym pierwszym rządku, to są pętelki główne, do których będziemy wkładać pętelki z nitki od motka, czyli pętelka w pętelkę. Nie dodajemy żadnych dodatkowych pętelek tutaj na bocznych ściankach, to jest niepotrzebne. Będzie ładnie prosto. I wkładamy tylko pętelka w pętelkę. Najpierw 11 białych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11, a następnie 9 niebieskich, więc przekręcam sobie i podkładam teraz niebieskie pętelki. Mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i ostatnia niebieska, dziewiąta. Tak sobie tu powyciągam. Z każdym rządkiem nasze dzierganie będzie łatwiejsze i takie bardziej czytelne, dlatego że nam tutaj będzie rosła ta prosta część, gdzie nie będzie dużo pętelek i dzięki temu będzie nam łatwiej po prostu tutaj manipulować tymi pętelkami. Po 9 niebieskich pętelkach mam teraz zrobić 14 białych pętelek. Zobaczcie, tu cały czas widzę 11, 9, 14, potem znowu 9 i potem 17. Więc teraz zmieniam sobie na białą pętelkę i robię 14 białych. Ja robię to w miarę szybko, dlatego że już mam wprawę, natomiast dajcie sobie czas na to, żeby ten ruch taki wyrobić sobie ruch dłoni i nie wzorujcie się konkretnie na mnie, to przychodzi też z czasem. Ja już dziergam na Puffy More bardzo długo i dlatego mi idzie to szybko, chociaż i tak staram się powoli to robić, ale naprawdę te robótki można robić już w tempie ekspresowym, jak się ma doświadczenie.
No i jest to na tyle proste, że naprawdę mogą z tego korzystać osoby, które naprawdę nie są zbyt biegłe w rękodziele i uważają, że na przykład szydełkowanie albo robienie na drutach jest trudne. No to tutaj jest tylko wkładanie pętelki w pętelkę. Mam 14 białych, teraz 9 niebieskich. Czyli podkładam sobie teraz niebieską pętelkę, robię 9, a następnie po tych 9 mam jeszcze 17 białych, więc do roboty. Rząd numer 2 mam już wydziergany, łebki do góry sobie tak ustawiam. Tu mam ostatnią 60. pętelkę przerobioną. Układam sobie nitkę od motka znowu nad tym, co już wydziergałam, żeby sobie łatwo tak podkładać i sprawdzam, co mam dalej do pracy. Rząd numer 3 to 16 białych, 15 niebieskich, 4 białe, 15 niebieskich, 10 białych. Myślę, że już każdy wie, co trzeba robić i tak będziemy przewijać każdy rząd. Można też patrzeć na ten wzór i sprawdzamy, że na przykład o tutaj w drugim, w trzecim to będzie rzędzie, na przykładzie trzeciego pokażę. Trzeci rząd, na przykład ta niebieski but u Mikołaja zaczyna się o pętelkę wcześniej niż w poprzednim rzędzie, więc nie muszę liczyć, tylko pamiętam, że jeżeli tutaj miałam pętelkę w tym drugim rzędzie niebieską, to w trzecim rzędzie ona zacznie się o jedną pętelkę wcześniej i wcale nie muszę liczyć, że tu będzie te 16 pętelek. Po prostu patrzę to, co jest pod grafiką. A następnie, jak już przejdę ten fragment niebieskiego buta, to widzę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 pętelek po tej jest jeszcze niebieska w kolejnym rzędzie, czyli tutaj będzie niebieska pętelka, potem liczymy jeszcze raz, dwa, cztery, pięć i mam trzeci rządek buta zrobiony. Ja na tej zasadzie też dziergam albo korzystam z formy papierowej. Tak więc teraz dziergam sobie dalej. W momencie jak skończę, to pokażę, w jaki sposób zrobić drugą stronę oraz zakończyć nasze dzierganie i zaplatanie pętelek i będę czekała na Wasze efekty. Tymczasem zabieram się do roboty. Mój Mikołaj jest już prawie gotowy. Później pokażę go w całości. Teraz tylko w ten sposób, żeby było widać, jaki jest już duży. Będziemy teraz robić zakończenie naszego udziergu. Teraz tak, sprawdzamy najpierw, z której strony kończy nam się motek. Ja tutaj mam jeszcze motek podczepiony. To oznacza, że tutaj będę kończyć, a na drugim brzegu, o, muszę kawałek przesunąć, tutaj będę rozpoczynać zamykanie. I to, co jest jeszcze istotne, co muszę zaznaczyć, to to, że jeżeli będziecie robić te ostatnie paseczki, to pamiętajcie, że musi być tak jakby jeden dodatkowy, ten ostatni, bo on nam zniknie. Teoretycznie mam tutaj po skończeniu Mikołaja raz, dwa, trzy, cztery rządki, ale ten czwarty rządek będzie łańcuszkiem, takim jak rozpoczynaliśmy. No i on nie będzie już widoczny jako rządek taki tutaj na płasko widoczny. On będzie po prostu już tylko nam zakańczał. Więc ja mam tutaj tak specjalnie dorobione więcej tych białych rządków, żeby mogła wykorzystać ten ostatni do zamknięcia. Ale bierzmy się do roboty. Ja myślę, że się domyślacie, jak to można zakończyć, bo to jest prosta sprawa, czyli cały czas dziergamy pętelka w pętelkę. Pierwsza rozpoczynająca to jest ta tutaj w rogu i w nią wkładamy kolejne pętelki, które mamy tutaj na naszym kwadracie. Czyli w tą pętelkę wkładam w środek następną. Już widać ten łańcuszek, więc jest to bardzo prosta sprawa. To samo będziemy robić z drugiej strony. Zarówno w momencie, kiedy będziemy drugą stronę rozpoczynać i kiedy będziemy kończyć. Te pętelki już tam na nas czekają, nie trzeba będzie ich podkładać od motka, tak jak tutaj. One już sobie tam sterczą i tylko czekają na to, żebyśmy je pozaplatali. I początek zrobimy właśnie w ten sam sposób. Tak więc w prawą wkładam pętelkę w lewą i na odwrót. Gdyby ten motek koniec miał tutaj, to rozpoczęłabym z tego rogu i szłabym pętelkami w tą stronę, czyli wtedy w pętelkę z lewej strony wkładałabym pętelki z udziergu z prawej strony. Nie musimy zawsze zaczynać z prawej strony. Mi akurat w tym przypadku wyszło tak, że i zaczynałam, i teraz i kończę od prawej strony, ale to nie ma naprawdę znaczenia. Tak więc ja sobie tutaj do końca zaplatam i pokażę, jak przerobić tą ostatnią pętelkę. I jeszcze szybka sprawa dla osób, które operują szydełkiem. To wcale nie trzeba dziergać palcami, można robić to w ten sposób, że wkładam tą pierwszą główną pętelkę i przekładam kolejne z udziergu. To jest w sumie ten moment, kiedy możemy użyć szydełka, tak to jest ono totalnie niepotrzebne i nie ma zastosowania przy wkładaniu pętelka w pętelkę. Natomiast tutaj, kiedy robimy ten łańcuszek, jak najbardziej można sobie w ten sposób pomóc. Mam do przerobienia teraz tutaj ostatnie oczko, więc przerabiam. Potrzebne nam będą nożyczki, żeby odciąć resztę motka. I musimy teraz te pętelki rozłączyć. Tak, żeby zostało nam tutaj to ostatnie, no to odsznurowanie, że tak powiem, odłączenie. I tutaj mamy tą ostatnią pętelkę jako jedyną już w sumie pętelkę na samym końcu. O to mi chodziło. Wyciągam białą nitkę, czyli tą, w którym kolorze dziergam i zawiązuję sobie w ten sposób. Na razie tak, tylko na raz. Drugi raz zawiążę sobie w momencie, kiedy będę już z drugiej strony i kiedy przerobię tutaj tymi pętelkami zamknięcie i dojdę do ostatniej pętelki. Też ten koniec sobie tutaj zawiążę, a następnie końcówkę o tu pomiędzy ścieg tak włożę. O, wystarczy tylko tam to wepchnąć. Tu będą pozaciskane pętelki, więc kompletnie nie będzie tego widać. Przejdziemy do robienia drugiej strony. Jeszcze podpowiem, w jaki sposób łączę motki ze sobą, no bo mam tutaj w tym udziergu kilka motków. Otóż mam tutaj takie końcóweczki. Sprawdzam, czy obie są rozplecione. Nie, nie, tak, są rozplecione obie, bo ta niebieska jest do zaplatania tego rządku. Więc robię o tak. Tu mam długie końcówki z motka nowego. Zawiązuję dwa razy. Drugi kolor zawiązuję dwa razy i to jest całe doczepianie motka. W momencie, kiedy dziergam, końcówki między pętelki, między te rządki wkładam, zaplatam i w ogóle tego nie widać. No to zaczynamy. Mamy drugą stronę całą w pętelkach. Jak odróżnić, którą pętelkę mamy złapać? Otóż, jak sobie tak tutaj rozwarstwimy te nasze pętelki, to zobaczycie, że między nimi są takie przedziałki, ja nazywam grządkami. O, tutaj następny paseczek. To bardzo łatwo zauważyć, która pętelka jest z którego rzędu. Gdzie nie byśmy nie rozwarstwili tych pętelek, to jest to naprawdę widoczne. Zaczynamy od pierwszej pętelki. Pierwsza pętelka u mnie akurat jest z prawej strony. Jest to ta główna, która przyjmuje do środka kolejne pętelki, które już tutaj sobie sterczą. Robimy to, co wcześniej i albo palcami, albo tak jak pokazywałam przed chwilą, można wziąć szydełko i w tą główną włożyć, a następnie przekładać kolejne. Jest to dokładnie kopiowanie tego, co robiliśmy na tej pierwszej stronie. O, i tak suniemy sobie do końca. Następnie tą ostatnią pętelkę, która będzie już na samym końcu tam, rozcinamy, przekładamy raz pod pętelką, druga niteczka zostaje, zawiązujemy na supełek i końcówkę chowamy sobie między ściegiem. Natomiast pętelki z kolejnych rzędów, z rzędu pierwszego najpierw zajmijmy się tą, przekładamy tak samo jak i tutaj, tylko przez jedną nitkę. Więc nura, nura Jedna pod jedną. A kolejne rzędy będziemy już wkładać całe pętelki w pętelki, czyli ta pętelka pójdzie tutaj, ta pętelka pójdzie tutaj i tak dalej, i tak dalej. Jest to wykonanie dokładnie tych samych czynności, co i wcześniej. I tak musimy zrobić całą drugą stronę. Wzór Mikołaja, akurat w przypadku moim Mikołaja, pokaże się po prostu sam. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik był dla Was inspirujący i Wy wydziergacie coś z włóczki Puffy Alize More. Przypominam, że u mnie na kanale w zakładce playlisty jest playlista Puffy Alize More. Jest tam bardzo dużo już propozycji z tą włóczką w roli głównej. I zapraszam Was do siebie na media społecznościowe, Instagram oraz Facebook Magda i Sznurek oraz na Facebooku prowadzę grupę z koleżankami, Grupa Magda i Sznurek. Bardzo kreatywna grupa, zapraszam. I wpadnijcie na Patronite, patronite.com/magdaisznurek. Zobaczcie, jakie mam dla Was propozycje. Może ktoś chciałby postawić mi kawę. Ja mam dla Was przygotowane fajne profity. Zajrzenie tam nic nie kosztuje, więc sprawdźcie, o co kaman. Pozdrawiam i do roboty.